Cześć, mali nurkowie! Dziś zapraszam Was do fascynującego świata podwodnych tajemnic. Zanurzmy się razem w wodny świat i poznajmy kilka wyjątkowych stworzeń. Zanim zaczniemy, prosimy o subskrypcję kanału, to pomaga nam się rozwijać. A teraz pierwsza zagadka. Zaczynamy naszą podwodną przygodę od spotkania z mistrzem kamuflażu. Kto to może być? W głębinach morza, między kamieniami i skałami. Kto ma osiem ramion i zmienia barwę jak czarodziej? Tak, brawo! Odpowiedź to ośmiornica. Czy wiecie, że ośmiornice są bardzo sprytne i potrafią się doskonale maskować, aby unikać drapieżników? Teraz spotykamy królową oceanu. To taka panda, tylko że w wodzie. Kto to może być? W falach szerokich, z migotliwym ogonem. Kto to jest królową oceanu, zawsze dumna i elegancka? Odpowiedź to orka. Orki to bardzo społeczne zwierzęta i często łączą się w grupy rodzinne. Kolejny bohater zawsze nosi na plecach swój domek. Kto to może być? W oceanicznym świecie wolny jak wiatr. Kto płynie spokojnie z pięknym pancerzem na grzbiecie? Odpowiedź to żółw morski. Żółwie morskie przemierzają ogromne odległości w czasie swoich migracji. Teraz witamy w naszej bajkowej ekipie skocznego artystę morskiego. Kto to może być? Na lodowym brzegu, z białym futerkiem, kto skacze i tańczy jak mały baletnik. Odpowiedź to foka. Ciekawostka. Foki potrafią pływać, nurkować i nawet skakać na lądzie. Nasz ostatni bohater to figlarz morski. Kto to może być? Żyją w grupach zwanych stadem, są bardzo mądre i wesołe. Odpowiedź to delfin. Delfiny komunikują się za pomocą różnych dźwięków i mają doskonały słuch. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej magicznej podróży po podwodnym królestwie. Mam nadzieję, że polubiliście nasze morskie przyjaciółki i poznałyście trochę więcej tajemnic oceanu. Do zobaczenia przy kolejnych podwodnych przygodach.